O. Tutaj taki jeden moment. Taki troszeczkę z łańcuchem, ale nic specjalnego. Daliśmy radę. No i to wszystko. No i coś takiego ala Orla Perć u nas. Także damy radę sobie tutaj wygrzmocić. Cyk. Myk, myk, myk. Cyku, cyku. Będziem w ryku. A tu co się dzieje? O, tam lufiato. Delikatnie sobie przejść tu.
W sumie pod górę powinno się przyjemniej iść niż na dół.
E, mogę, mogę pierwszy, Jakub?
Możesz.
No to zapierdalam.
Czekaj.
Gdzie na co kurwa będę czekał?
Uważaj tutaj, kurka
Czekał kurwa będę. Chłopie. Fajnie, fajnie. Pyk. Trochę łańcuszków. Kurwa, ale plątanina tych łańcuchów. Ja pierdolę.
Po tych łańcuchach się bardziej więcej boję niż po kurwa skale normalnej. Tu? Nie, tu nie ma żadnego takiego kłopotu, tylko... O, pyk. Nie daj Boże, jak ktoś się kiedyś tego łańcucha chyci i tutaj jest już takie jest, już jest, wiesz, przetarte. Jak pierdolnie, to tylko kurwa zagwiżdże. Chłopie, te łańcuchy, idź pan w chuj z tymi łańcuchami. Oni kurwa nie widzieli naszych łańcuchów, kurwa. Grubych.
No my kurwa mamy lepszymi powiązane.
Chłopie, pies kurwa na tym, to chłopie kurwa kajtka. Niektórzy wiążą na tym. Chłopie, patrz jakie to jest poprzecierane niekiedy. Niektóre. Patrz.
U nas to zgłaszają na przykład jakaś kotwa się rusza, to tam to jest ten, zgłaszają i wiesz.
Chłopie. Kurwa, chłopie. Idź pan w chuj, a tu kurwa każdy trzyma się tych kurwa, wiesz. Dwóch łap. Dwoma łapami tymi. Tego łańcucha. Pierdolnie to tylko raz kurwa. Zagrzmi chuj.